Dzień dobry Państwu, Ireneusz Poznański. Tym razem porozmawiamy sobie na temat sensu wdrożenia 5S. Jakie jest sedno wdrożenia 5S? Pamiętacie moją autorską metodę SEDNO, czyli siła, ekonomia, demografia, naród, ojczyzna. Jak to było tłumaczone, mówiłem wcześniej. Więc zapraszam do krótkiego zapoznania się z tym, jakie jest sedno, sens wdrożenia 5S w firmie, czy się w ogóle opłaca i komu i po co. Więc moi drodzy, sytuacja wygląda następująco. Jeżeli chodzi o aktorów, których wezmę pod uwagę, mamy aktorów takich jak kierownictwo firmy i oczywiście pracownicy tejże firmy. Oczywiście mogę też tam w perspektywie rozpisywać jakiegoś klienta, natomiast chciałbym, żeby ten wpis był wyjątkowo krótki i treściwy, w związku z powyższym przejdźmy do rzeczy. Tak wypełniłem to wcześniej, żeby nie trwonić naszego czasu i żeby było sensownie. W związku z powyższym, czy firma, czy fizycznie zyskuje na tym kierownictwo firmy? Uważam, że fizycznie zyskuje na tym jak najbardziej, więc ma bardzo ładną jedyneczkę, ani 0, ani -1, z tego względu, że lepsze warunki i ludzie się pilnują. Lepsze warunki pracy i ludzie się pilnują. Tak, w związku z powyższym organizacja jest bardziej przewidywalna i lepiej po prostu fizycznie wygląda najnormalniej w świecie. Czy pracownicy, którzy w tej organizacji są, też coś z tego mają? No może być różnie, jednym się podoba, drugim się nie podoba, tak, nikomu nie dogodzisz w 100%, nie ma takiej możliwości. Natomiast w długofalowej perspektywie uważam, że jeżeli poprowadzimy wdrożenie w sposób konsekwentny i prawidłowy, będziemy mieli docelowo 1 <clears throat> i tyle. Tak to będzie wyglądało. Na ile mam doświadczenie, a mam niemałe i moi ludzie mają niemałe doświadczenie we wdrażaniu 5S w różnych organizacjach, wiem, że to się da zrobić i po czasie nawet ci, którzy byli niezadowoleni, znajdują w tym swoje korzyści. Więc na razie 0 z opcją na 1. Grzecznie i spokojnie. Psychicznie, kto na tym zyskuje? Kto na tym zyskuje? Czy kierownictwo, czy pracownicy? Kierownictwo, uważam, zyskuje bardzo dobrze z tego względu, że budujemy dobre postawy u pracowników, tak, i wpływamy w sposób skuteczny na ich świadomość. I to jest istotne. Jeżeli chodzi o pracowników, uważam, że nawet jeżeli pracownicy w pewnym momencie nie są zadowoleni z wdrażania 5S, to oni na poziomie swojej psychiki muszą się z tym zmierzyć. Czyli albo zaakceptują zmianę i są w tej zmianie i są czy jej częścią. W związku z powyższym mamy ewidentną korzyść, ponieważ będą jej bronić. Jeżeli są ludźmi, którzy kontestują tą zmianę, to też uważam, jest to dla nich korzyść, z tego względu, że zmagając się z dysonansem poznawczym i z koniecznością wejścia w coś, co nie do końca im się podoba, muszą pracować nad sobą, a każda praca nad sobą, nad swoją psychiką jest po prostu dobra. W związku z powyższym, nawet jeśli im to nie leży, uważam, że i tak to dobrze, ponieważ dzięki temu następuje jakaś zmiana i rozwój. Tak? Przez cierpienie do gwiazd.
Jest takie powiedzenie. Ekonomicznie, jeżeli chodzi o pieniążki. No tak, ktoś może powiedzieć, że na 5S trzeba inwestować. Ja powiem szczerze, gucik, prawda? Nie zgadzam się z tym. 5S na początku nie musi być wcale drogie. Wystarczy ogarnąć kilka rzeczy, posprzątać, pomalować, poukładać. Można zrobić pewne inwestycje. Nie twierdzę, że nie. Zawsze lepiej to wygląda, jeżeli za jakieś niewielkie pieniądze sobie opanujemy przestrzeń, dokupimy trochę fajnego sprzętu, wymienimy jakieś stoły, podesty, uchwyty, jakieś parawany, nie wiem, cokolwiek tam jest potrzebne. To w pewnym momencie też kosztuje, ale nigdy nie robimy 5S z intencją wysokich kosztów, tylko po prostu robimy 5S z intencją taką, żeby się pozbyć klamotów, które są drogie i blokują nam przestrzeń i w tej przestrzeni nie możemy prowadzić działalności. Więc jak najbardziej uważam, że pozbywanie się śmieci i zwalnianie przestrzeni robi nam ekonomicznie dobrze. Jeżeli chodzi o pracowników, to nawet ci, którzy są niezadowoleni, pomijając tych, którzy są zadowoleni i chcą w to wejść, bo widzą w tym potrzebne, tak nawet ci pierwsi będą mieli możliwość wnioskowania w ramach akcji 5S, w ramach wdrożenia 5S o wymianę sprzętu z czasem na jakiś sensowny, oczywiście nie od razu, tak, ale w jakichś rozsądnych uwarunkowaniach i z uzasadnieniem będą mieli szansę na to, żeby ich przestrzeń i narzędzia, którymi się posługują, były lepsze po prostu, bo tak to działa. Tak, czyli pozbywamy się starych klamotów i kupujemy sukcesywnie rozwojowo sprzęt, który tak naprawdę będzie nam służył, a nie tylko stał po kątach i przeszkadzał. Więc również jedyneczka. Jeżeli chodzi o demografię, czyli ludność, czyli jakby na ile ta zmiana 5S pozwala nam wygenerować przestrzeń, która pozwoli nam się rozwijać. Może być po prostu tak, że dzięki uzyskaniu tej przestrzeni nowej możemy mieć po prostu więcej miejsca, tak? Ludzie chętniej przychodzą do pracy, jeżeli mają fajną przestrzeń, w której chce im się pracować, ale nie ukrywam, że może też po prostu dzięki 5S być wygospodarowana przestrzeń, że powstanie jakieś stanowisko pracy, które wcześniej tam się nie mieściły, więc jakby nie widzę powodów do tego, żeby oceniać to inaczej niż jeden. Jeżeli chodzi natomiast o, że tak powiem, możliwości rozwoju zasobów ludzkich, ludzi i zespołów w ogóle w tej przestrzeni, biorąc pod uwagę pracowników i tych happy, i tych unhappy, to muszę powiedzieć tak, że te lepsze warunki przestrzenne są dobre dla wszystkich. Nawet ci, którzy byli niepocieszeni, z czasem będą musieli zaadaptować się do zmiany i będą musieli w niej jakoś uczestniczyć. W związku z powyższym i tak, i tak te lepsze warunki będą ich udziałem. W związku z tym inaczej niż jeden ocenić się nie da. Jeżeli chodzi o kulturę organizacyjną, w sednie nazywaną narodem, ale chodzi o kulturę organizacyjną w perspektywie pracy, produkcji i warsztatu, mamy taką prostą sytuację. No, nowe standardy postępowania, generalnie rzecz biorąc, i nowa bazowa dyscyplina. Czyli kierownictwo ma nowe normy, na których może się oprzeć w relacji z pracownikami. Tak, nowe normy postępowania i bazowa dyscyplina, bo 5S jest narzędziem bazowej dyscypliny, podobnie jak PHP.
Natomiast jeżeli chodzi o pracowników, z ich perspektywy, no tworzą się nowe nawyki w pracy w określonej przestrzeni i te nawyki są generalnie, brzydko się wyrażę, equal, takie bardzo równe, porównywalne dla wszystkich, ponieważ są stworzone pewne standardy, one są jednolite albo bardzo do siebie zbliżone, w związku z powyższym ci ludzie nie będą nagle tam się jeden na drugiego, nie wiem, tam obrażali, krzyczeli, mówili, że ktoś ma trzy szafki, ktoś ma jedną, ktoś ma lepsze narzędzia, ktoś ma gorsze. W 5S chodzi o to, żeby doprowadzić do rozsądnego standardu na stanowiskach i pomiędzy różnymi operacjami, aby ludzie posługiwali się odpowiednim sprzętem, nie używając go w przestrzeni w sposób nieprawidłowy, tak można generalnie to powiedzieć. Więc siłą rzeczy również ich standardy zachowania i postępowania będą musiały znaleźć wspólny mianownik. Więc jeżeli nawet im się na początku nie podoba, no to sorry, ci lepszejsi będą musieli troszeczkę spuścić z tonu, a ci gorsi będą musieli po prostu troszeczkę swój standard podciągnąć. Nie chodzi o to, żeby byli wszyscy równi i nijacy, ale chodzi o to, żeby podejście pracowników do pracy i kierownictwa do pracowników było w miarę jednolite i sprawiedliwe, tak? Żeby nikogo nie faworyzować i nikomu nie kłaść kłód pod nogi. Więc tak uważam, że robi to dobrze dla kultury organizacyjnej, zarówno z perspektywy pracownika, jak i z perspektywy kierownictwa organizacji. Jeżeli chodzi o przestrzeń, którą się pracownicy posługują, to z punktu widzenia kierownictwa jak najbardziej jest to na plus. Nie można tu powiedzieć, że jest minus 1, 0 lub plus 1, jest to ewidentnie na plus, ponieważ dzięki zwykłemu posprzątaniu, przebudowaniu przestrzeni stanowiska pracy nierzadko odzyskujemy przestrzeń pod inną dodatkową pracę, tak? I nawet nie musimy tej super przestrzeni zdobywać. Nierzadko miałem takie sytuacje, że zamiast budować dodatkowe regały na narzędzia albo, nie wiem, przejmować kawałek hali albo dobudowywać wiatę, wystarczyło, kolokwialnie mówiąc, ogarnąć kuwetę w tej przestrzeni, w której jesteśmy i pracownicy byli w stanie tam dostawić nowe stanowisko albo inaczej przebudować to, które mieli. I się nagle okazywało, że jest miejsce na wszystko. I nierzadko zostawało. I to nie są historie z mchu i paproci, taka jest prawda. Każdy, kto miał do czynienia z 5S, wie, że to jest do osiągnięcia. Wystarczy tylko dobrze się nad tym pochylić i nagle okazuje się, że 40 metrów, które mamy, to tak naprawdę jest 50. Tak? Takie czary się czasami dzieją za darmo. Z punktu widzenia pracownika lepiej pracownicy odnajdują się w wspólnej przestrzeni. Jeżeli są stworzone standardy i one są, że tak powiem, zunifikowane, pracownicy z czasem, nawet ci, którzy nie byli specjalnie zadowoleni z tej zmiany, odnajdują się w tej przestrzeni i oni w tej przestrzeni są w stanie, że tak się wyrażę, znaleźć swoje miejsce i że tak powiem, zorganizować swoją przestrzeń. W związku z powyższym uważam, że kierownictwo firmy na podstawie analizy SEDNO z 6 punktów na 6 ma 6, czyli jest na plus, happy, fajnie. Pracownicy tak na dzień dobry zyskują przynajmniej w 5 punktach na 6, a docelowo uważam, że będzie w 6. Natomiast żeby nie przekombinowywać, uważam, że mamy tylko dwóch zwycięzców, kierownictwo firmy i pracowników. Uważam, że tutaj nie ma przegranych. Nie? Organizacja, która tego nie robi, po prostu jest przegrana. Mógłbym wpisać kategorię organizacja, która nie robi 5S i wyszłoby mi minus 6, moi drodzy. Natomiast nie będziemy się nad nikim znęcać.
To tyle. Chciałem pokazać, że poprzez prostą analizę, która trwa 8,50, jesteśmy w stanie wykazać, kto zyskuje lub być może traci. Jasno sobie powiedzieć, im prościej, tym lepiej, co możemy zrobić z decyzją o tym, czy wchodzić w temat, czy nie wchodzić. Dzięki właśnie takiej analizie, jaką jest SEDNO, dzięki modelowi SEDNO, który opracowałem i którego jestem skromnym autorem. Zapraszam Państwa do korzystania z tej metody, jeżeli jesteście zainteresowani, służę pomocą. Jeżeli chcielibyście o tym porozmawiać online albo w jakiejś innej formie, również wiecie, gdzie mnie znaleźć. Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności, e-mail, numer telefonu, strona internetowa. Tak, niedługo tam pojawi się u nas sklep z ciekawymi rzeczami. Na początek będą jedna, może dwie, więc zapraszam do odwiedzania naszych skromnych progów. Zapraszam do subskrybowania naszych kanałów, do lajkowania itd. itp. Wiem, brzmi to jak bomtom, ale taki świat. Wszystkiego dobrego, życzę udanego dnia, wieczoru, nocy. Kto co lubi, kto co ma. Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności. Do widzenia.